www.sklepkolonialny.com. Mój uczciwy interes, książki z prawdziwym autografem, strokate koszule, które sam noszę, yerba, którą rzeczywiście piję i w niedzielę nieczynne. www.sklepkolonialny.com. Come. Please come. Radiowy przegląd prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju. Gdzie pan jest?
No, ja jestem jak zwykle, proszę pana, piękne miasto Koszalin, a pan chciałby się powiedzieć jak zwykle, czyli od tam...
Gdzie pan jest? Nie chcę pana drażnić. W tym tygodniu Acapulco.
No, to mnie pan drażni, ale panie Wojciechu, żebym ja pana trochę podrażnił, opowiemy trochę o tym, co się dzieje w Polsce. Zgadza się pan?
Ależ proszę uprzejmie.
Ale związane jest to <laughs> też z zagranicą.
Chętnie się oderwę wzrokiem od tego morza tutaj pacyficznego.
Żebyśmy się za bardzo nie rozgadali, bo mam ze trzy co najmniej tematy do poruszenia. Proszę pana, podsłuchy, wiadomo, zmienia się ustawodawstwo w naszym kraju. I teraz tak, będzie możliwość przejmowania majątków, których przez lata dorobili się przestępcy, proszę pana. Ale niektórzy mówią, że to może uderzyć we właścicieli firm prowadzących legalną działalność. Na przykład stosuje się podsłuchy i służby dowiadują się, że jakiś samochód z kradzieży ktoś tam kupił, zajmują ten samochód, który ktoś kupił w dobrej wierze. A jeżeli się stwierdzi, że ktoś jest przestępcą, to mu cały majątek się skonfiskuje, a później się będzie dochodzić do tego, czy rzeczywiście jest on przestępcą. Ministerstwo chce przyznać służbom nowe uprawnienia w zakresie zakładania podsłuchów, nagrywania prywatnych rozmów, kontrolowania maili czy śledzenia aktywności w internecie, a projekt rozszerza katalog przestępstw, w przypadku których służby przed wszczęciem śledztwa będą mogły prowadzić kontrolę operacyjną. Ma być możliwe także w przypadku podejrzenia, na przykład, że doszło do złożenia nieprawdziwego zeznania czy utrudnienie prowadzenia śledztwa.
No i teraz do czego mam się najpierw odnieść?
No i teraz no niech pan się odniesie, czy państwo, proszę pana, nie za bardzo zaczyna ingerować?
Po pierwsze,
Czy to nie jest tak, czy nie powinno być tak, że no, nie podejrzewa się wszystkich o niecne czyny, panie Wojciechu. Zakłada się podsłuch 100 osobom, a nuż widelec dwóch będzie nieuczciwych czy pięciu, a nie odwrotnie.
ja tego, proszę pana, z tej ustawy nie wyczytałem, natomiast tak, pierwsza rzecz, która się panu trochę nie podobała, sądząc z pańskiego głosu, że ktoś kupił od złodzieja samochód w dobrej wierze i ma go skonfiskowanym. To jest przepis stary, nie tylko polski, on był i za PRL-u i był też, proszę pana, przed wojną.
No tak,
Jeżeli człowiek kupi od pasera coś, co ma prawdziwego właściciela gdzie indziej. Jak pan kupił od złodzieja w dobrej wierze, bo ten złodziej sfałszował dokumenty na tyle precyzyjnie, że pan się nabrał na to, To winny jest przestępca, natomiast no, pan musi oddać. Pańska strata. Panu się w życiu przydarzyło takie nieszczęście, że ten przestępca wyłudził od pana forsę za samochód. Natomiast ten samochód się panu nie należy. Ma właściciela, któremu go ukradziono. I samochód wraca do prawowitego właściciela.
No dobrze. No. Okej.
Natomiast pan się może sądzić z tym przestępcą o odszkodowanie, że on od pana wyłudził forsę.
No tak, panie Wojciechu, ale tu chodzi o rozszerzenie tych możliwości działania, no uprawnień służb specjalnych w naszym kraju, bo Helsińska Fundacja Praw Człowieka, prawnicy z tej fundacji ostrzegają, że jest to coraz więcej jest ingerencji ustawodawcy w prawo do prywatności, panie Wojciechu. No.
Jest, proszę pana, bo rozwój internetu nastąpił i telefonów, czyli pojawiły się nowe sfery prywatności i pojawiają się w związku z tym nowe regulacje dotyczące nowych sfer. Nie było kiedyś w ogóle przepisów dotyczących internetu, bo nie było internetu. I taka helsińska fundacja, żeby ona się mogła w ogóle czymś zajmować, to właśnie sobie wymyśla nowe tematy. I teraz o, pojawił się nowy przepis.
No.
No nowy przepis się pojawił, bo się pojawił nowy internet, którego wcześniej nie było. Pojawił się nowy przepis dotyczący telefonii komórkowej, bo wcześniej nie było telefonii komórkowej, to przepis jest nowy, więc to nie jest namnażanie przepisów, tylko to jest życie z postępem. Natomiast to, co pan powiedział, że Ziobro chce skonfiskować komuś całe przedsiębiorstwo jego, bo wykryli, że on jest przestępcą, jakaś część jego zysku wpłynęła z przestępstwa.
Tak. Podejrzewają, że jest przestępcą. Tak.
To jest już niebezpieczne, bo teraz może się okazać, że niszczymy przedsiębiorstwa. Uwaga, mafia ma jakąś legalną działalność, w której nie było żadnych lewych pieniędzy i ma również nielegalną działalność. Ten sam człowiek. Jeżeli my go złapiemy na nielegalnej działalności i zamkniemy wszystkie jego fabryki, co? Wyrzucamy ludzi z pracy na bruk, czyli mnożymy bezrobocie, niszczymy dobre przedsięwzięcie gospodarcze, które nie miało nic wspólnego z przestępstwem, tylko dlatego, że podejrzewamy, że w tym drugim przedsiębiorstwie jakieś lewe pieniądze były prane.
No oczywiście. Tak. Tak. Albo tutaj podejrzewano, proszę pana, po procesie sądowym długim i tak dalej, długoletnim, okazało się, że nie było przestępstwa, a przedsiębiorstwa już dawno nie ma. To już przechodziliśmy, przeżywaliśmy, wie pan, w inny sposób, więc ta ingerencja, no mają rację ci z Fundacji Helsińskiej Praw Człowieka, że ingeruje się w nasze życie coraz bardziej i co z tym robić? No a pan by chciał, żeby pana telefon był na podsłuchu, a nuż widelec, coś pan powie takiego, co może być uznane za niezgodne z prawem?
Proszę pana, nie mówię nic, czego musiałbym się wstydzić i chciałbym, żeby mój telefon był na podsłuchu w sytuacji, gdy do mnie dzwoni przestępca i chce coś wyłudzić ode mnie, albo dzwoni do mnie dżihadysta i mnie terroryzuje, że mnie wysadzi w powietrze.
No ale, no. Aha.
To ja bym wolał, żeby mój telefon w takiej sytuacji był na podsłuchu. No to są takie teoretyczne pytania, które mi pan...
To co, powinni pana uprzedzić? Panie Cejrowski, będzie do pana dzwonić dżihadysta, to my podłączamy pana telefon na podsłuch, tak?
Nie, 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 nie. Powinni mnie uprzedzić, że chcą podsłuchiwać moje rozmowy. Od tego zacznijmy.
Mhm.
Tak jak Jaruzel, zbrodniarz komunistyczny, ale jednak miał jakieś przyzwyczajenia z przeszłości i informował ludzi za pomocą taśmy, rozmowa kontrolowana, rozmowa kontrolowana.
No właśnie.
W stanie wojennym we wszystkich telefonach było słychać coś takiego.
No tak. Tak.
Informował, że losowo oni włączają się do pańskiej rozmowy, być może nie tym razem, być może jutro, ale że tam czuwają po drugiej stronie. Chcę dostać informację, że mój telefon jest podsłuchiwany i chcę się dowiedzieć dlaczego. I wtedy niech podsłuchują.
No tak, panie Wojciechu, ja myślałem, że to z biegiem czasu coraz mniejsza będzie ingerencja państwa w naszą prywatność, a tu się okazuje, że jest wręcz odwrotnie. Coraz częściej o takich rzeczach słyszymy. Chciałem trochę, żebyśmy sobie, no to nie jest żart, ale śmieszna informacja, panie Wojciechu, i to Jeden człowiek mieszkający we Francji stał sobie przed nocnym klubem, ale miał w kieszeni, proszę pana, papierosa elektronicznego. I to urządzenie wybuchło. Rozumie pan, co mogło mu uszkodzić? I teraz...
Rozumiem, że mogło mu uszkodzić tylną kieszeń spodni bądź serce, bo wsadził sobie tego szluga na serce.
<laughs> Tak, ale... No, a także jest jeszcze inna sytuacja. Pan nie ma tego problemu, bo pan komórkowe telefony czy tam smartfony to lekceważy.
Nie mam.
Wybuchają także smartfony, panie Wojciechu, i te elektroniczne papierosy, no.
Tak, najpierw się rozgrzewają do wysokiej temperatury, się rozgrzewają i mogą coś podpalić.
Ale no taki papieros i on wybucha, to wie pan, to już...
Proszę pana, to są baterie. Wadliwe baterie, wadliwe złącza, następuje jakiś rodzaj przepięcia i ten prąd zaczyna płynąć intensywnie albo wzrasta opór elektryczny, to by trzeba zbadać. Natomiast, no i wybuchają, no to trzeba wycofać te baterie i wsadzić inne. Natomiast to jest dla mnie dowód, że wszystkie kontrole jakości państwowe, typu sanepid, tam jakieś, wie pan, dopuszczenie do obrotu jakiegoś lekarstwa, że to wszystko jest po nic. I powinno się polikwidować te wszystkie instytucje. Powinien szczątkowy zostać sanepid, jeżeli ktoś chce sobie wodę zbadać, albo rząd ma pytanie, czy to już jest epidemia, czy tylko seria zatruć przypadkowa. Natomiast dopuszczanie rzeczy do obrotu handlowego za pomocą skomplikowanych instytucji i patentów, to bym wszystko zlikwidował, bo ma pan najlepszy dowód, że bardzo silnie kontrolowana ogromna korporacja, która wypuszcza telefony i ma przetestowane baterie na wszystkie sposoby przez urzędników, ma jednak na rynku produkt, który wybucha.
Jeszcze o jednym takim nowoczesnym środku. I pan tam jest, i ja, i prawie wszyscy, bo się mówi, że jak tam się nie jest, to prawie się nie żyje. Facebook. Jak ja bym do pana napisał informację na Facebooku, panie W, zabrakło mi 10 złotych, kurde, jestem w kiepskim miejscu, pan prześle mi, to by pan przesłał?
Nie, proszę pana.
No właśnie, no właśnie.
Proszę pana, bo ja w ogóle jestem ostrożny i nie umiem się też posługiwać, ale to musiałbym pana usłyszeć rzeczywiście pański głos z tą prośbą, jakoś wyczuć, czy to pan, bo pożyczanie pieniędzy musi być osobiste.
A ja bym do pana zadzwonił, a nie, no. No. Tak. No. Tak, bo to jest takie zjawisko, wie pan, że to pisze do pana niby znajomy, pan mu tam przesyła jakieś konto, pan podaje i pan nie ma na swoim koncie już nic, bo pana ogołocą, mają sposoby. Trzeba być czujnym.
No trzeba być czujnym, ale ludzie nie są czujni, wie pan. No jak na pańskim Facebooku się odzywa do pana pański znajomy i wszystko w tym liście brzmi, oni przeklejają fragment starej korespondencji,
No tak. Oczywiście, nawet zdjęcie się pojawia i tak dalej.
podkładają jakieś tam tylko frazy dotyczące tych 10 złotych, no to wiele osób się nabierze. To nie rozdzierałbym szat, wie pan. Postęp technologii wywołuje postęp złodziejstwa. Kiedyś byli kieszonkowcy i to jest odpowiednik kieszonkowca. Wyłudzenie najpierw małej sumy z kieszonki. Jak się nie zorientujesz, to ja sobie skopiowałem wszystkie twoje dane i spróbuję ci wyciągnąć następną porcję forsy. A jak się uda, to w ciągu kilkunastu sekund zeruję ci konto i czemu ich się nie daje złapać, to mnie ciekawi.
No tak, to jest... No właśnie.
Bo to, że oni pana złapali na wyciąganie pieniędzy, to rozumiem, ale ta forsa dokądś popłynęła.
Bo...
I to jest ciąg dalszy mówienia o nadzorze. Nadzór technologiczny nad korporacjami jest nieskuteczny, bo telefony wybuchają. I nadzór finansowy nad bankami jest nieskuteczny, te wszystkie zabezpieczenia, bo można wyciągnąć forsę, ona płynie w końcu do jakiegoś banku przelewem. Przestępców się nie daje złapać.
Ale wie pan, bo jest jeszcze takie zjawisko, naczytałem się ostatnio, że na przykład dostaje jakaś pani SMS i tam jest napisane: chciałbym się z tobą zapoznać, poznać cię, nazywam się Zdzisiu, jestem wdowcem, proszę pana, dobrze sytuowanym, czy nie zechciałabyś ze mną korespondować? No i ta pani odpisuje, proszę pana, na ten SMS, nie wiedząc, że płaci za niego tam 5,80 czy 6,20 z VAT-em, wie pan. I ten ktoś z tej drugiej strony prowadzi tę korespondencję, prowadzi niektóre panie, niektórzy panowie także, bo niby panie do nich piszą, wpadają w długi straszliwe, bo płacą po 50-60 tysięcy za te SMS-y i się okazuje, że to jest firma, proszę pana, która taką działalność prowadzi, ma wyszkolonych tych, nie wiem jak to nazwać, pisarzy SMS-ów, nagania.
Naganiacze to są, stręczyciele.
I oni tam, wie pan, notują w tych swoich komputerach, że powiedziałem wczoraj tej pani, że jestem chory na grypę i potrzebuję pieniądze na lekarstwa. I ona mi odpisała to i tak dalej, i tak dalej. No w końcu Po jakimś tam dłuższym czasie dochodzi do tego, że ta pani mówi, może byśmy się spotkali, no to ten ktoś niby facet pisze, że tak, spotkamy się za tydzień, a za tydzień się okazuje, oj, nie mogę do ciebie przyjechać, bo mieszkanie mi zalało, albo że tam coś innego się stało. I wie pan, że to czasami latami ludzie dają się tak oszukiwać?
A to człowiek się nie zorientuje, że mu zginęło 6,50 za SMS-a, kiedy normalnie ze swoją korporacją ma podpisaną...
Orientuje się w końcu, ale ten, że ktoś z tej drugiej strony potrafi wytłumaczyć, że to jakaś tam sieć, że wiesz, inaczej nie mogę, bo coś tam, wie pan, po prostu no, to jakieś paradoksy, ale ludzie w to wierzą.
A, dobra. Proszę pana, to jest łatwo zabronić takiej działalności, bo na poziomie komórkowych tych kompanii można powiedzieć, że taki interes, że pobiera się od osoby, która wysyła SMS-a pieniądze dodatkowe jeszcze razem z tym SMS-em, że to powinno być zlikwidowane.
Ale no właśnie nie zabrania się, no.
Nie znam się na tym dokładnie, ale jeszcze można by wprowadzić przepis następujący. Nie wolno prowadzić działalności zarobkowej, posługując się kłamstwem. Gdyby pan wprowadził taki przepis, to oni już nie mogą oszukiwać tej pani przez telefon, że chce się z tobą spotkać, jeżeli nie mają prawdziwie takiej intencji.
No właśnie. No właśnie, no właśnie, ale wy...
Z punktu widzenia państwa tego rodzaju regulacja byłaby zdrowa. Nie wolno byłoby sprzedawać szamponu, który leczy każdy łupież, jeżeli nie leczy każdego łupieża. Się złapiemy na tym, to przepadek zarobków z kłamstwa płynących.
Tak. Ale zostawiamy to, panie Wojciechu. Jak tam w Mexico?
Mexico, proszę pana, przynajmniej pogodę ma porządną.
No, a Acapulco i te sprawy.
Acapulco, wie pan, trochę strachu tutaj zawsze jest, dlatego że to jest na granicy płyt sejsmicznych i się trzęsie, to jest przedłużenie Kalifornii i tak dalej. I proszę pana, no jest strach, jak drgają hotele pod pańskim tyłkiem, bo nie wiadomo wtedy, czy z 9. piętra lecieć klatką schodową na ulicę, czy zostać w tym łóżku, czy przejdzie, czy nie przejdzie, nic nie wiadomo. To jest nieprzyjemna strona Acapulco.
No, to za to się płaci. U nas zimno, ale się nie trzęsie, a tam ciepło, a czasami może się zatrząść. Panie Wojciechu, no <laughs> właśnie, trzęsienia ziemi.
No pan się trzęsie z zimna, ja się trzęsę, bo <laughs> no właśnie.
Proszę Państwa, bardzo Państwu dziękujemy. Z Panem Wojciechem i ze mną spotkają się Państwo już w miesiącu całkiem zimowym, czyli w grudniu. Do usłyszenia.
Był to radiowy przegląd prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.